What kind of music you listen right now?
Hip hop.
Which one?
Drake.
Drake.
And a bit of Chris Brown.
Right. That's good stuff.
Ze stadionu w Niecieczy witają bardzo serdecznie i Michał Krzyp.
Tomek Tymiński
Witamy i zapraszamy na mecz trzeciej kolejki piłkarskiej Fortuna pierwszej ligi. Czas na mecz Bruk-Bet Termalica Nieciecza kontra Zagłębie Sosnowiec. Próba strzału Małecki! Aj, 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 może zapewne słyszycie w tle doping, to jest oczywiście doping kibiców Zagłębia Sosnowiec, którzy tutaj do ostatniego miejsca wypełnili sektor A. Jest główka, jest Polczak, czy będzie strzał Polczak, wycofanie piłki, uderzenie Biłenki, ale zablokowane przez obrońców.
Holuje piłkę, zagranie do Biłenki, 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 strzał! Lewa noga, prawa, strzał! I kolejny raz celował w okienko nasz kapitan i ponownie nad poprzeczką. Jednak utrzymał się Pawłowski, przełożył piłkę na prawą nogę Pawłowski. Nieudane zagranie do Biłenki, ale jeszcze jesteśmy przy piłce. Małecki, Małecki z prawej nogi, Małecki! A i miał teraz problemy Budziłek, wybija piłkę.
Sfaulowany moim zdaniem teraz Pawłowski, ale utrzymuje się na nogach. Gdzieś ta piłka próbowana była być wbita w stronie Pawłowski. Pawłowski wchodzi w pole karne, nieopodal dalszego słupka.
Po pierwszych 45 minutach meczu wynik 0-0.
Zapraszamy na drugą część spotkania pomiędzy Bruk-Betem Termaliką Nieciecza a Zagłębiem Sosnowiec. Przypomnijmy, jest to trzecia kolejka rozgrywek Fortuna pierwszej ligi. Teraz atakuje drużyna z Niecieczy, jest słupek i dobitka, ależ Matko Perdi, co ten chłop teraz wyprawił między słupkami?
O Jezus Maria!
Małecki, dośrodkowanie dosyć dalekie, Polczak zagranie, ale łapie piłkę Łukasz Budziłek.
No ta powtarzalność tam się wdała troszkę w szeregi, a teraz musimy uważać, bo atakuje Termalica. Jest Mikowicz gdzieś na okolicach. A Jezus Maria! Ależ bramka!
Będzie żółta kartka. Pytanie dla kogo, ponieważ...
Jeśli był faulowany, to zdecydowanie zawodnik Zagłębia. Taka piłka stykowa.
Tak, Kalisz. No i niestety, 65.
No ja nie rozumiem tej decyzji zupełnie, mówiąc szczerze.
minuta spotkania. 0-1 i gramy w 10. No miejmy nadzieję, że w najbliższych 2-3 minutach zobaczymy nasze ustawienia.
Na razie.
Teraz rzut karny! Matko Boska, co też teraz sędzia wyczarował? Wlazło strzał Perdić! Termalica, Bruk-Bet Nieciecza, Zagłębie Sosnowiec 2-0. Przejdźmy od razu do podsumowania tego spotkania, bo to spotkanie można podzielić na dwie części. Pierwsza połowa mega, mega, mega w naszym wykonaniu. Walka, podania, pomysł. Widać było kreatywną grę naszego zespołu. Tak naprawdę zabrakło tylko gola potwierdzającego tą naszą dobrą dyspozycję. Druga część z grubej rury rozpoczyna Termalica. Perdić broni w niewiarygodny sposób. Polecamy skrót tego spotkania. Musicie tą akcję zobaczyć. To była 46 minuta. No i później tracimy pierwszego gola, czerwona kartka, tracimy drugiego gola. Jest po meczu.